Od kilku miesięcy trwa walka z koronawirusem. Naukowcy pracują dzień i noc nad nową szczepionką. Pozytywne wiadomości napływają z Wielkiej Brytanii. Przeprowadzono z sukcesem pierwsze testy kliniczne na człowieku. Kiedy będziemy mieli powszechny dostęp do szczepionki? Szacuje się, że realna data to połowa 2021 roku. Nie wiadomo jednak, kiedy szczepienia będą refundowane. Dlatego musimy zachować maksymalną ostrożność. Tylko w ten sposób pokonamy koronawirusa. Więcej informacji na www.covidslupsk.pl.